Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Monster dwanaście P, a ze mną jest Wojmix kropka P L.
pięćdziesiąt jeden, dawaj, pięćdziesiąt jeden.
Dobra, nie wiem, gramy sobie dzisiaj na Skywarsach, Minecrafta M Y S G kropka P L.
Wojmix kropka P L.
Nie wiem, jaką arenę wybieramy. Czekaj, nie widzę.
pięćdziesiąt jeden.
pięć, tam już jest, nie, już nie mogę wejść, jest dla V I P ów.
Dawaj, dawaj.
Wyjdź jeszcze, wyjdź i ten wybierzemy, wybierzemy jakąś arenę. Na Nethera nie bierzemy, bo jak nagrywaliśmy przedtem, to strasznie były lagi. E to może y, trzydzieści jeden, albo nie. Y, trzydzieści pięć, lewa strona pierwsza, lewa strona. Lew, lewa strona pierwsza.
S trzydzieści pięć.
O dobra, już nas jest trzech na osiem. E, powiedz, gdzie jesteś, skacz. O, widzisz mnie, ja też skaczę, widzisz mnie tam? Właśnie, więc dobra.
O, widzę, widzę.
Idziemy na środek.
To idzie, idzie, to idziemy na, na tego typa.
Na... No dobra, tak z boku.
Nie, czekaj, na tego typa obok nas, okej?
Dobra, dobra, obok nas, tak z lewej strony na ciebie. Mhm.
We dwóch go weźmiemy.
Więc dobra, tak prezentuje się mój skin hitlerowski. Raczej, no powiedzmy, to nie jest hitlerowski, to jest taki bardziej pod styl izraelski. Bardzo, ubóstw-, bardzo ubóstwiam takie skiny. <laughs> Dobra, no czyż, czyż to więcej będę mówić, no gramy sobie, nie?
Kozak.
E, co jest lepsze? Co tu jest? Dobra, no siekiera jest lepsza. Diaksowa. Więc
Uch, ile desek?
ja sobie tutaj zamienię to. Pasę tego typa ściągnąć go najlepiej z, z tego. Kurde, ej, weź go tam śnieżkami, jakbyś mógł, Wojmix.
Nie mam, nie mam.
Szkoda, kurde. Wzięłoby się go typa. Więc dobra, e, ogólnie to jest mój pierwszy filmik na kanale. E, ale ogólnie to ja już nagrywałem bardzo dawniej na kanale, na innym kanale. I tak sobie chcę po prostu zacząć na nowym kanale lepiej, lepiej. Kurde, nie mogę wyjść z tego, z tego jakby... Hmm. Masz go?
Mam go, mam go, mam go. Spadł.
Poczekaj, ja tu jestem, widzisz mnie tutaj? Widzisz mnie? Na lewo?
Leci.
Idę do ciebie tam. Ja tutaj wodę będę wylewać, żeby jak coś to wiesz.
Tak, widzę cię.
Spadnę to prosto.
Się tu schowam może. Się tak niepewnie czuję na tym mostku.
Tu, tu nigdy się nie można czuć pewnie. Zaraz ci ktoś weźmie i po sprawie.
No niestety tak to już jest.
Szybko, szybko. Chyba nikt, nikt do nas nie strzela.
Dojdę tam, dojdę tam czy nie za bardzo?
No to idziesz.
No wątpię.
Easy. Tutaj już jesteś obok mnie.
Tak? Nawet ci nie, nawet ci nie chcę wrócić, bo chcę dojść spokoju tutaj. To skoczenie, no nie będę ryzykować. Do, doskoczył. Dobra, jestem, dawaj szybko. Yy, więc tak, co tu jest? Jest coś ciekawego coś?
O, diaksowy kilof. Masz może jakiś mieczyk?
Nie, nie mam nic. Mieczyka. Ale mam, mam hełm, mam czapę, mam czapę, trzymaj.
No to wiesz co? To ja mam...
A chcesz jak... Masz tu, masz tu ode mnie, czekaj.
Też mam, też mam czapę, też mam czapę.
Knockback, knockback jest, knockback jest lepszy.
Też mam czapę. Buty mam.
Więc dobra.
Wiesz co? Ja sobie tego.
Jest enchant?
A...
Jaki?
Chcesz tego mieczyka? A... A, craftinga nie mam.
Nie, nie chcę, wolę knockbacka. Knock, knockback. Hmm. Nie, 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 bo knockback jest w ogóle...
Ty mieczyka nie chcesz?
A masz łuk? Ja sobie tu zrobię kilofa. Moim zdaniem M Y S G jest bardzo fajne. <laughs> Spoko się na tym gra. Warto coś z tego nagrać. Rozwalę tutaj. Yy...
E, słuchaj, trzymaj, trzymaj.
A tu jest enchant, ty, czekaj.
Masz.
Może jakieś... Kurde. Hmm. To nie jest w ogóle tutaj tak. Tak.
Chcesz klatę enchantowaną?
Yy, nie czekaj. Ja sobie, ja sobie zenchantuję. Muszę, muszę sobie zrobić.
Jeszcze budki.
Yy... Sharpness jeden, knockback jeden.
Dzięki.
Fajne, fajne, nie?
O, no.
Dobra, więc tak.
Ładnie. Zobaczę, jak, jak tam sytuacja.
O, obczaj, obczaj.
Czy ktoś idzie?
Yy, chodźmy do tego typa, chodźmy do tego typa.
O, tutaj koleś.
To może będziesz mnie informował, jak tam, jak tam jest droga do niego.
E, tutaj Wojtek dziewięćdziesiąt sześć.
Gdzie?
E, Wojtek dziewięćdziesiąt sześć tam coś kombinuje. Tam, e, widzisz mnie?
O, ale super itemki.
Może?
Nawet dość takie. E, no, kilof dobry i tyle, więc tyle, nic więcej dobrego. Ej, nie wiem jak tu sytuacja, czy bezpiecznie iść do niego. Musisz mi tu powiedzieć najlepiej. Widzisz tego typka?
Widziałeś.
I co on tam robi?
Widzę, widzę. On tam ucieka. Ucieka od ciebie.
Tak? O kurde. To może byśmy jakoś pomoże.
E, buduje się. No.
Jak to z powietrza wezmę, jak, się, jak mi się uda.
Ja go wezmę też z powietrza, z góry go wezmę. Surprise, motherfucker!
Surprise, motherfucker.
O, dobra, poszedł. <laughs> Fajnie, zmont zmontuję to może jakoś tak lepiej, tak wiesz.
Okej.
Surprise, motherfucker. O, dobre by to było. No, no spoko. Co...
I tak, jeszcze, jeszcze na, na tego Wojtka można skoczyć.
Gdzie on jest, kolego?
E, tutaj. Po przeciwnej stronie w ogóle.
Tak, to nie, no tam może mógłbyś go tam wziąć, ty masz lepszą sytuację. To pasuje go zdjąć i iść na siebie, na klepę, na siebie.
No, na łapki można iść. Gdzie jest mój kilo w ogóle? Znaczy ten mieczyk.
Myślę, że tą arenę sobie zagramy, bo to nie chcę znowu takiego długiego odcinka robić, po prostu was, was tak jakby yy, włożyć ten pierwszy filmik na kanale, tak co, jak wiecie o co chodzi. Hmm. Yy, Texture pack jak coś Faithful. No, ogólnie polecam, każdy go na pewno zna i wie jaki jest. Ale, ale jeżeli ktoś nie wie, to
Okej, ja jeszcze na niego idę.
ja.
O, siemanko.
Leżę.
Dziękuję.
Elegancko. Dobra, klepiemy się, nie?
No, sypnął. No, tak, ale tak wiesz, na łapy czy, czy nie?
Normalnie tak, tak jak chcesz, nie? Po prostu żeby zabić, albo żebyś spadł. No. A, tego już nie widzę.
Gdzie ty jesteś w ogóle? A cię widzę już.
A, też cię już widzę. E, nie masz czym mnie szczelić chyba, myślę, nie? No właśnie.
No nie. Zgadza się. To... Uuu. pięć, dwa, sześć.
Nie wiem, czy ten...
Może kiedyś.
E, ach, no już nawet <laughs> nic. Chciałem coś powiedzieć, ale... Jak to mówi Dariusz Szpakowski?
Mniejsza o to.
E, dobra, to nie wiem. Przyjdź do mnie. Come to papa. Come to papa. Surprise, motherfucker. No, no nie ma, no co ty robisz? Ale bym spadnął. Surprise, motherfucker, ale fuksiarz.
Śnieżki nie mam. Ale mam sześć strzałów. No. Oż ty kuźli. Ty, nie ma takiego strzelania.
Jest, jest.
Typie. No dawaj, dawaj.
No fuks.
<laughs> Koniec.
Patrz, strzelaj.
Dawaj, kopiemy się.
A, może ci górę zrobię? Fajnie łuk mam.
Masz łuk?
Tam, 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 tam.
E, e, gdzie tam się budujesz? Kolego.
Ale to się był.
Dzidziuś. Dzidziuś.
<laughs> Ja pitole. Nie wierzę. Mamo, jesteś y, na YouTubie.
O kurwa.
Chcesz?
A, spadłeś! <laughs>
Kurde! No nic, no więc dzięki za obejrzenie <laughs> tego.
Ej, wy... Ej, wytnie...
Nie wytnę. Nie.
Wytniesz to, co nie?
Nie wiem jak, nie no wątpię. Będzie, będzie spoko, będzie spoko. Nie no wątpię, żeby wytnę.
Wytniesz to, co nie?
Więc...
<laughs> Wytnij to.
Więc y, dzięki za oglądnięcie tego... Dzięki za oglądnięcie tego pierwszego odcinka na kanale.
Wy... Nie.
Y, dzięki bardzo, że Wojtek był ze mną.
Wytnij to.
Y, więc dobra, nie no, do, do zobaczenia na, w następnym odcinku, więc subskrybuj, łapkuj, komentuj i pozdrów mamę Wojtka. <laughs> Do zobaczenia, cześć.
Siema.